Hej Dino, cześć Dina, jak się macie? Będziemy dzisiaj celebrować święta. Haha, wiedziałem, że wam się spodoba. Wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, jak będziemy celebrować święta Bożego Narodzenia. Zobaczcie, to kolory. Ciekawe, co będzie następnego. Ozdoby choinkowe? Ciekawe, gdzie będziemy się nimi bawić. Już chyba wiem. Będziemy bawić się ozdobami choinkowymi i uczyć się kolorów w parku. Na początek weźmy nasze ozdoby. Zobaczcie, niebieska ozdoba dla Dino oraz żółta dla Diny. Chodźmy teraz do parku i zobaczmy, jakich kolorów się nauczymy. Gotowi? A teraz zawiesimy nasze ozdoby na naszej choince. Okej, zatem zaczynamy. Dino, umieść swoją niebieską ozdobę na choineczce. Doskonale, Dino. Umieściłeś swój niebieski prezent na choineczce. Dina, teraz twoja kolej. Umieść swoją żółtą ozdobę na choineczce. Brawo, Dina! Nasza choineczka ma teraz żółtą bombkę. Chcecie zagrać jeszcze raz, moje dinozaury? Okej, proszę bardzo, Dino. Dla ciebie zielona ozdoba, a dla ciebie, Dina, różowa. Chcesz cukierkową laseczkę, Dino? Okej, dostaniesz ją, jak tylko skończymy dekorować naszą choineczkę. Dobrze, powieśmy teraz te ozdoby na naszej choineczce. Okej, Dino, powieś swoją zieloną ozdobę na choineczce. Doskonale, Dino. Dina, teraz twoja kolej. Powieś swoją różową ozdobę na choineczce. Wspaniale, Dina. Brawo, moje dinozaury! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. A czy pamiętacie jakich? Tak jest, Dino. Twoje kolory były niebieski i zielony. Tak jest, Dina. A twoje to żółty i różowy. Dino, Dina, czy macie ochotę na świąteczne słodycze? Proszę bardzo, smacznego, moje dinozaury! Cześć, Dino, cześć, Dina. Gotowi na zabawę i naukę? Więc może naciśniemy przycisk i zobaczymy, co pokaże nam nasza maszyna. Umieram z ciekawości.
Zobaczcie, to numery. A co dalej? Ciasteczka robi się coraz lepiej. Fabryka słodyczy. Uczymy się dzisiaj o numerach, robiąc słodkie ciasteczka. Czy jesteście gotowi na naukę o numerach? Doskonale. A więc zacznijmy od zrobienia okrągłego ciasteczka. Dino, naciśniesz przycisk raz. Jedna okrągła foremka. Brawo, Dino! Zrobiłeś jedną okrągłą babeczkę. A ty, Dina, chciałabyś spróbować? Zatem zróbmy dwa trójkątne ciasteczka. Jeden trójkąt i drugi trójkąt. Brawo, Dina! Zróbmy ich więcej. Dino, a czy dałbyś radę zrobić trzy kwadratowe ciasteczka? Jeden kwadrat, drugi kwadrat i trzeci kwadrat. Dino, już wystarczy. Dino, nacisnąłeś zbyt wiele razy. Mamy zbyt wiele kwadratowych ciasteczek. Ale głowa do góry. Te dodatkowe ciasteczka mogą być prezentami dla twoich przyjaciół. A teraz powtórzmy. Jeden okrąg, jeden trójkąt, drugi trójkąt, jeden kwadrat, drugi kwadrat, trzeci kwadrat. Brawo, Dino i Dina, jesteście wspaniali! Hej, Dino, cześć Dina. I jak wam się podoba ten letni dzionek? A czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Haha, doskonale! Dina, czy naciśniesz przycisk i uruchomisz naszą maszynę?
Wow, fantastycznie! Będziemy uczyć się kolorów. Będziemy też zbierać owoce. Tylko ciekawe gdzie? Doskonale! Pójdziemy do lasu i będziemy się uczyć o kolorach z owocami. Czy ty też nie możesz się doczekać, Dino? Haha, doskonale! Dobrze, moje dinozaury. A teraz zobaczmy, do czego będziemy zbierać nasze owoce. Tylko spójrzcie na to. To mały wiklinowy koszyk. W nim będziemy trzymać nasze owoce. Czy możemy już ruszać, moje dinozaury? Doskonale. Zatem w drogę. Wow, Dino i Dina, tylko spójrzcie na te ogromne zielone drzewa. A tam są nasze pierwsze owoce. Zejdźmy bliżej i zobaczmy, jaki to kolor. Zgadza się, Dino. To dwa czerwone jabłuszka. A teraz włóżmy je do naszego koszyczka. Ciekawe, jakie jeszcze kolory odkryjemy dzisiaj. Zobacz, Dino, tam spadło więcej owoców. Zgadza się, Dina. To trzy żółte cytrynki. A teraz zobaczmy, jakiego koloru owoce są na tym drzewku. Spójrzcie na to, dinozaury. Czy wiecie, jakiego to są koloru owoce? Hmm, zgadza się, moje dinozaury. To cztery pomarańczowe pomarańcze. Spisaliście się dzisiaj na medal. A czy pamiętacie, jakie kolory dzisiaj odkryliśmy?
Odkryliśmy czerwone jabłuszka, żółte cytrynki i pomarańczowe pomarańcze. A teraz czas na przekąskę. Dziękujemy wam za pomoc w odkryciu tych kolorów, moje dinozaury. Do zobaczenia! Cześć, Dino. Cześć, Dina. Widzę, że oboje jesteście przebrani na Halloween.
A.
Czy chcielibyście się nauczyć, jak zrobić latarnię z dyni? To mogłaby być niezła zabawa. Świetnie! Zatem zaczynajmy. Okej. Każdy z was będzie miał dynię.
Aha.
Najpierw musimy wyciąć górę dyni, żeby wyciągnąć z niej środek. Jakiego narzędzia będziemy potrzebować?
A.
Tak jest, Dino.
Aha.
Będziemy potrzebować tego narzędzia. Teraz twoja kolej, Dina. Teraz musimy wyciągnąć miąższ i pestki ze środka. Czego nam potrzeba, Dina? Tak jest. Drewnianej łyżki. Dobrze, teraz naprawdę będzie interesująco. Musimy namalować twarz na naszej dyni. A do tego użyjemy tego narzędzia. Które wybierzesz, Dino?
Oh. Oh.
Trójkąt dla oczu? Dobry pomysł.
Woohoo. Uh-huh.
A co z ustami naszej dyni?
Huh?
Tak, półksiężyc jako usta.
Oh.
Wow, Dino, twoja dynia jest przerażająca. Ale to jeszcze nie koniec.
Ah.
Okej, Dina, twoja kolej. Jakich kształtów użyjesz? Serce? Na oczy? To takie miłe, Dina. A co z ustami? Dobrze, okrąg dla ust. Ha, Dina, twoja dynia jest fantastyczna.
Uh-huh.
Okej, przyjaciele. I ostatni krok. Musimy włożyć do środka świeczki i je zapalić. Zamknijmy teraz nasze dynie.
Wow, wykonaliście kawał dobrej roboty. Prawdziwe dynie na Halloween. Oboje zasługujecie na niespodziankę. Wesołego Halloween, moi przyjaciele. Do zobaczenia wkrótce.